Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus rozradował się w Duchu Świętym i rzekł: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Ojciec mój przekazał mi wszystko. Nikt też nie wie, kim jest Syn, tylko Ojciec. Ani kim jest Ojciec, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Potem zwrócił się do samych uczniów i rzekł: Szczęśliwe oczy, które widzą to, co wy widzicie. Bo powiadam wam, wielu proroków i królów pragnęło ujrzeć to, co wy widzicie, a nie ujrzeli. I usłyszeć, co słyszycie, a nie usłyszeli. Oto słowo Pańskie. Bóg ciebie kocha. Pamiętasz. Pamiętasz, że ciebie kocha pomimo wszystkich twoich pomyłek, błędów, pomimo wszystkich tych grzechów. Bóg ciebie kocha i przygotował dla ciebie życie wieczne. Ty to usłyszałeś. Nieraz to słyszałeś, cieszysz się tym, żyjesz tym. A Chrystus mówi, wielu królów pragnęło to usłyszeć, a oni nie słyszeli tego. I wielu ludzi dzisiaj na ziemi jest, którzy tego nie słyszeli. Niektórzy to usłyszeli jako informację, ale sercem tego nie usłyszeli. Podaj to dalej. Tak mówi Adwent. Adwent jest po to, żeby cię obudzić, żebyś to podał dalej. Żebyś wyszedł z tej strefy komfortu. To słowo mówi, tchnieniem swoich ust zgładzi bezbożnego. W pierwszym czytaniu. Bezbożny to nie jest tylko człowiek, który robi tam rzeczy złe, wiecie, tam oszukuje, kradnie. Bezbożny to jest ten, który jest obojętny na to, że ktoś może nie słyszeć Ewangelii. Bezbożny to jest leniwy, to jest człowiek, który usłyszał Ewangelię, że jest zbawiony i zachował to dla siebie. I nie podaje dalej.
Jak to zrobić? Pójdziemy na kawę, podzielę się. Na kazaniu za mało czasu. Do pracy niektórzy się śpieszą. Zobaczcie, że Adwent, wczoraj też mówiłem wam tak, że najlepsze postanowienie na Adwent spróbować przeżyć ten dzień tak, jakby to był twój ostatni, że jutro umrzesz. I tak się zastanawiam, kto tak próbował wczoraj żyć. Że jutro umrzesz. I dzisiaj masz ostatni dzień życia. Ja próbowałem troszkę. Starałem się naprawdę. I wam powiem wam parę rzeczy, które wyszły i nie wyszły. Oczywiście, że nie żyłem w 100% tak, bo od razu bym załatwił wszystkie sprawy mojego życia. Jechałbym się pojednać ze wszystkimi na Śląsk, ale nie zrobiłem tego. Ale towarzyszyła mi ta myśl. I słuchajcie, powstrzymałem się od niektórych grzechów, miałem pokusy różne. Chciałem zrobić to, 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 tego obgadać, na tego nawrzeszczeć. I się powstrzymałem. Pomyślałem, a jak ja jutro umrę i stanę przed Bogiem z tym czymś i stanę w dniu zmartwychwstania z tym człowiekiem, którego obgadałem twarzą w twarz. I nie załatwiłem tego. I co mu powiem? I o to chodzi w Adwencie, żeby w tym postanowieniu, żeby ci przynajmniej towarzyszyła ta myśl, że za chwilę możesz umrzeć. Za chwilę możesz umrzeć i nie podasz Ewangelii dalej, nie zdążysz. A to jest zadanie Kościoła, podać dalej. I my jak słyszymy o ewangelizacji, to się boimy, to jesteśmy przerażeni tak. Ja się do tego nie nadaję. Zobaczcie, w tym słowie jest mowa o tym. Wyrośnie różdżka z pnia Jessego. Kto to był Jesse? Ojciec króla Dawida. Do niego przyszedł prorok i temu Jessemu mówi tak. Z twoich synów, jednego z tych twoich synów, Bóg wybrał, on będzie królem. Będzie najlepszym królem w całym Izraelu. I Jesse co robi? Pokazuje mu swoich najlepszych synów. Wiecie, takich kafarów, takie karki wyszły, napakowani, silni, piękni. I prorok patrzy i mówi, nie, to nie ten, to nie ten, to nie ten, ten za silny, ten za zdolny, ten za mądry. Kogoś tu brakuje. A wiesz, no jest taki synek jeszcze taki mały, mały, ale on krowy pasa. On jest za słaby i za głupi, żeby być królem. Jest za słaby i za głupi, żeby pełnić misję Boga.
Ja przypuszczam, że jak ty słyszysz o ewangelizacji, to masz wrażenie, ja jestem za słaba, ja nie dam rady. Ja jestem za stara, ja jestem za bojaźliwa, ja się jąkam, ja robię coś. Ja nie wiem, co mówić. Ja się do tego nie nadaję. To jest pierwsza pokusa, która nas paraliżuje. Słuchajcie, nieważne, kto głosi Ewangelię. Dobra nowina jest prawdą dla wszystkich ludzi. I nieważne, czy ją głosi zbrodniarz, <clears throat> czy ją głosi człowiek dobry. Prostytutka może ci przyjść i powiedzieć, Bóg cię kocha. Może? I nieważne, jakie ona życie prowadzi, bo Ewangelia jest prawdą sama w sobie. Ktoś, kto niesie światło, światło rozprasza mrok. I nieważne, kto je niesie. Nieważne, kto niesie to światło. Ważne, że światło rozjaśnia mrok. Podaj to dalej.